Cześć, witam Cię serdecznie. W dzisiejszym filmiku będę omawiać pozycję ryby, czyli Matsyasana. Pozycja ryby bardzo mocno otwiera klatkę piersiową. To jest też świetny moment, żeby zastosować oddech lwa, czyli oddech, w którym bierzemy wdech przez nos, wydech następuje przez usta, uwalniając dużą dawkę energii, dużo ciepła. Żeby wykonać pozycję ryby, kładziemy się na podłodze. Łączymy ze sobą stopy, łączymy kolana, obciągamy mocno palce u stóp. Teraz podkładamy dłonie patrzące do podłogi pod pośladki. Przyciągnę, podniosę klatkę piersiową i głowę, żeby przyciągnąć łokcie do siebie, czyli mocno otwieram klatkę piersiową, ściągam ramiona i odstawiam czubek głowy na macie. W tej pozycji mogę, tak jak powiedziałam, wykorzystać właśnie ten oddech lwa, wziąć wdech przez nos, wydech przez usta, mocno uwalnia bardzo dużo energii. Najczęściej popełniane błędy w tej pozycji to są nieaktywne nogi, czyli stopy sobie po prostu leżą, przez co czuję, że całe moje ciało delikatnie opada i już nie jest góra również tak aktywna. Żeby poczuć dużą siłę, muszę całe nogi, całe ciało mieć mocno aktywne. Wtedy otwieram bardziej klatkę piersiową, czuję, że otwierają się biodra i brzuch. Dodatkowym błędem jest niezaangażowana głowa, czyli głowa nie jest na czubku, tylko leży trochę sobie na tyle głowy, przez co widzisz, że mam bardzo mocno ściśnięte ramiona. Nie mogę prawie oddychać ani mówić, bo taki mam nacisk na szyję. Więc poprawiam przez przeniesienie ciężaru ciała na czubek głowy. I kolejnym, ostatnim błędem jest zbyt szerokie rozstawienie łokci, przez co moje ramiona tak naprawdę odjeżdżają, mam niezaangażowane plecy, nie mam się od nich też jak odepchnąć, żeby otworzyć bardziej klatkę piersiową, nie mam po prostu do tego żadnej siły, nie mam z czego poprawić tej pozycji. Jeżeli chcesz zmodyfikować tą pozycję, możesz włożyć blok pod łopatki, ewentualnie po prostu wykonać trochę mniejszy łuk. Nie musisz wyginać się tak bardzo. Możesz trochę zelżyć pozycję, przejść do trochę łagodniejszej jej formy. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie ryby albo lwa, któregokolwiek ze zwierząt, daj znać, na pewno odpowiem. Do zobaczenia w kolejnej asanie, w kolejnym filmiku.